Wielu zostało wezwanych, lecz niewielu dostanie się do Królestwa Niebieskiego. Wiem, że to jest cytat z Biblii, jednak on tak samo funkcjonuje z nasionkami gwiezdnymi. Jest dużo nasionek gwiezdnych, co nawet nie wiedzą, że nimi są. Nie wiedzą, nie wierzą w siebie. Ten Matrix ich wciągnął kompletnie. Niektóre czują, że nimi są, lecz jednak idą złą drogą, bo zamiast wyleczyć się całkowicie samemu, to zrobią dwa kursy i zaczynają już od razu dawać kursy innym, zanim się jeszcze sami wyleczą. W każdym razie, moi drodzy, jesteśmy tutaj tylko i wyłącznie, żeby się wyleczyć, żeby się wyczyścić z chipów. Miłego dnia Wam życzę.